Cześć! W tym materiale pokażę Ci, jak działają sesje grupowe w Photonesto. Zaczniemy od prostej konfiguracji sprzedaży, następnie stworzymy sesję grupową, prześlemy zdjęcia, opublikujemy ją, ustawimy niezbędne elementy i zalogujemy się jako klient i złożymy kilka zamówień, a następnie pokażę Ci, jak takie zamówienia zrealizować, czyli na przykład jak przekazać zdjęcia cyfrowe do klientów, czy zamówić odbitki zgodne z zamówieniem Twoich klientów. To wszystko w tym materiale. Żeby rozpocząć tak naprawdę opisywanie funkcjonalności całego procesu związanego z sesjami grupowymi, musimy zacząć od konfiguracji sprzedaży. To takie miejsce w Photonesto, w którym konfiguruje się rzeczy związane, niespodzianka, ze sprzedażą. Klikamy w prawym górnym rogu w więcej, a następnie wybieramy konfiguracja sprzedaży. I teraz tutaj po lewej stronie widać, jakie rzeczy możemy tutaj definiować. Cenniki produktów, sposoby dostawy i metody płatności. Teraz je szybko pokażę i skonfigurujemy sobie tutaj kilka rzeczy. Robimy to po to, że tak naprawdę umożliwimy sobie dzięki temu łączenie, pokazanie większości funkcji związanych z Photonesto, z całym procesem realizacji zamówień, ale też nie będę się tutaj bardzo szczegółowo rozwodził na temat każdej z tych opcji, dlatego że mamy na ten temat oddzielne materiały, które będą podlinkowane pod tym filmem. To znaczy w opisie znajdziecie sobie linki zarówno do filmików dotyczących cenników, produktów czy sposobów dostaw, jak i również materiał na blogu, który opisuje tak naprawdę, jak działają metody płatności, jak je włączyć i tak dalej, i tak dalej, włącznie z włączeniem płatności online przelewy 24. OK. Cenniki produktów. Najważniejsza chyba rzecz, bez której ciężko zacząć. Klikamy utwórz cennik. Do wyboru mamy tak naprawdę kilka rzeczy. Możemy utworzyć posty nowy cennik, możemy utworzyć cennik na podstawie oferty labów, z którymi obecnie jesteśmy zintegrowani, ale zaczniemy sobie od pustego cennika, nazywamy go jakoś i klikamy utwórz. Możemy tutaj skonfigurować odbitki i produkty własne. To sobie możecie znaleźć w materiale pod filmikiem, czym to jest, ale dzisiaj nas interesują odbitki. Klikam edytuj i wybieram 15 na 15, 21 na 2 15 i 20 na 30, niech będą 3 w papierze jedwab. Zastosuj. Mogę tutaj wybrać, kto ma realizować ten wydruk. Mogę wybrać Enfoto, dlatego że w Enfoto te odbitki w takiej konfiguracji również są dostępne. Żeby pokazać później proces zamawiania właśnie w labie, konkretnie w Enfoto, ustawię taki cennik, że no te odbitki będą co do zasady realizowane w tym labie. Ustawię też ich cenę. Każdy z Was może sobie ustawić, jaką chce. OK. Mamy cennik zapisany. Sposoby dostawy. Tutaj definiujemy to, w jaki sposób klienci będą mogli otrzymać zamówione produkty w jakiś tam dowolny sposób, jaki sobie zdefiniujecie. Ja na potrzeby tego szybkiego procesu włączę sobie paczkomaty InPost. Stawię cenę paczkomatu na, niech będzie, no, dobra, 12 zł oraz umożliwię sposób dostawy w postaci, niech będzie odbiór w placówce. Cena 0 zł i wymagane jest w tym wypadku imię i nazwisko, potrzebny odbiór w placówce. Będę mieć takie dwie metody dostawy, jeżeli, i tutaj jest ważna rzecz, jeżeli do koszyka są dodane produkty, czyli jakieś odbitki czy inne produkty fizyczne. Jeżeli nie będzie tutaj w zamówieniu klienta żadnych odbitek produktów, tylko będą na przykład wersje cyfrowe, wtedy ta forma dostawy nie będzie wymagana, no bo przekazanie zdjęć będzie to bywało drogą cyfrową, co oczywiście też pokażę. Czy metody płatności? Mamy tak naprawdę kilka takich predefiniowanych płatności. Płatność gotówką, blik na telefon, przelew tradycyjny czy płatności online. Oczywiście najbardziej polecamy płatności online. Mogę włączyć sobie, może tak zróbmy jakiś, żeby był jakiś wybór, że jest albo płatność gotówką, albo blik na telefon i tutaj wypełniamy dane. OK. No i super. I tak na dobrą sprawę całą konfigurację, którą uważam warto zrobić na samym początku, zakładając konto, czy w ogóle podczas realizacji zamówień z Photonesto, mamy już zrobioną i możemy przejść do tworzenia sesji grupowej. Aby utworzyć sesję, przechodzę w Utwórz, sesję grupową, a następnie podaję nazwę. Sesja szkolna i hasło szkolna. Niech będzie. Ok, tutaj mamy tak naprawdę najważniejszy punkt, czyli wybór oferty, jaką stworzymy w tej sesji grupowej. Ja wybiorę tutaj jakąś tam jedną z opcji, która jest możliwa, natomiast daję od razu znać, że szczegółowo ten etap jest opisany w materiale, który również będzie podlinkowany pod tym filmem i tam wszystkie tutaj elementy są wytłumaczone bardziej szczegółowo, także jeżeli to, co dzisiaj Wam pokażę, nie odpowiada ofertą, którą macie, to zerknijcie proszę na ten materiał, on bardziej precyzyjnie pokazuje, co można tutaj wyklikać i jakiego rodzaju oferty można stworzyć. Ja na potrzeby dzisiejszego materiału stworzę sobie ofertę, w której będę oferował pliki cyfrowe i produkty fizyczne z cennika, którego przed chwilą stworzyliśmy, oraz chcę mieć wiele rodzajów zdjęć i cen. Dlaczego? Dlatego, że chcę mieć inną ofertę, inną cenę dla zdjęć grupowych, bo takie oferuję, oraz inną zdjęcia dla, no nazwijmy to, zdjęć dzieci po prostu. Stworzyłem sobie takie dwie kategorie, dlatego że nie chcę, aby w zdjęciach grupowych można było kupić wersję cyfrową tego zdjęcia, natomiast w zdjęciach dla dzieci jak najbardziej chcę. Interesuje mnie również oferta zdefiniowana, dlatego że chciałbym, żeby w pierwszym kroku klient, kupując zdjęcie, decydując się na zakup zdjęcia, kupował odbitkę plus wersję cyfrową w zdjęciach dla dzieci, a w zdjęciach grupowych tylko odbitkę. Konfiguracja cen i ujęć. W zdjęciach grupowych chcę, aby w cenie zdjęcia, które będzie kosztować 20 zł, była odbitka 15 na 21 w ilości 1. Ok? Natomiast w zdjęciach dla dzieci chcę, aby w cenie 25 zł był plik cyfrowy do pobrania oraz odbitka 15 na 21 w ilości 1.
Dodatkowo po tym, jak ktoś się zdecyduje na zakup zdjęcia, będzie mógł domówić kolejne odbitki do tego zdjęcia, jeżeli będzie chciał. Natomiast tutaj jeszcze zmienię tą cenę, żeby ta cena kolejnego zdjęcia 15 na 21 w zdjęciach grupowych również była 20 zł. OK. Zapisujemy taką ofertę i mamy utworzoną pierwszą sesję grupową zgodnie z naszym cennikiem. Kolejnym krokiem będzie przesłanie zdjęć do tej sesji grupowej. Jesteśmy tutaj w folderze czy w kategorii zdjęcia grupowe i tak na dobrą sprawę możemy przesłać zdjęcia grupowe do tej kategorii. I tutaj w tym momencie system pyta nas, czy chcemy przekazać automatycznie pliki cyfrowe klientowi po ich opłaceniu, czy chcemy, żeby to się wykonać to ręcznie. W Photonesto istnieje możliwość, że jeżeli klient zamówi zdjęcia cyfrowe i od razu je opłaci, na przykład przelewami 24, to automatycznie po opłaceniu takie zdjęcia przekazywane są klientowi. Ma to oczywiście sens, jeżeli przekazujecie do wyboru zdjęcia, które są już poddane retuszowi, czyli są gotowe do przekazania dalej. Jeżeli natomiast oczywiście przekazujecie zdjęcia, które będziecie jeszcze poprawiać, to tutaj wybieramy ręcznie. Natomiast ja na potrzeby dzisiejszej prezentacji pokażę, jak ten proces wygląda ręcznie, żeby Was też przeprowadzić po kolei. Dobra, więc potwierdzam, że chcę przekazywać zdjęcia ręcznie. Ok, na zdjęciu, jak widzicie, został nałożony znak wodny, domyślnie jest ustawiony tak jak tutaj, czyli logo Photonesto. Przechodzimy do kategorii zdjęcia dzieci. Tutaj przesyłamy pozostałe zdjęcia, które mamy do zaoferowania klientom. Ok, mamy przesłane zdjęcia, możemy przejść do publikacji sesji. Oznacza to tyle, że w tym momencie, jak opublikujemy ją, to ta sesja będzie dostępna już dla potencjalnych klientów. Zróbmy to, klikając opublikuj i tutaj decydujemy, na jak długo dana sesja ma być dostępna. Wybieram 3 miesiące, opublikuj. Jedną z funkcjonalności, której warto w tym momencie jeszcze powiedzieć, jest wiadomość powitalna. Jest to w sumie funkcjonalność, która bardzo często przydaje się w sesjach grupowych. Służy do przekazywania wiadomości do klientów, wiadomości w takiej formie, którą zobaczy każdy klient, który się zaloguje do galerii. Pozwala ona na podanie pewnego tytułu w formie, powiedzmy, przywitania, treści wiadomości, takiego zwracania się od fotografa do klientów, jak również szczegóły dotyczące oferty. Ja mam tutaj przygotowaną taką wiadomość, którą chciałbym umieścić i pokażę Wam, jak to może wyglądać. Oczywiście to, co tutaj jest przeze mnie podane, to tylko przykład. Zaraz zobaczymy to od strony klienta, jak dokładnie to wygląda. I teraz jesteśmy w momencie, kiedy możemy przejść do galerii i zobaczyć, jak ona wygląda od strony klienta. Możemy po prostu albo kliknąć ten link tutaj, adres www galerii, lub kliknąć udostępnij klientom. I tutaj mamy właśnie adres www galerii, to jeszcze hasło dostępu. Więc ja sobie kopiuję hasło, klikam I otwiera mi się okno logowania do galerii. Nie ustawiłem okładki, dlatego tutaj nie ma żadnego zdjęcia, ale co do zasady oczywiście mogłoby być. No i cóż, jesteśmy w galerii, to jest widok klienta, to jest to, co klient zobaczy, jeśli tutaj zaloguje. Jak widzicie, ta wiadomość, którą przed chwilą wypełniłem, jest widoczna w tym miejscu. Da się tą wiadomość zamknąć. Można to oczywiście zrobić i wtedy cała galeria się tutaj przesuwa. Mamy tutaj zdjęcia grupowe, które są widoczne w części zdjęcia grupowe. Mogę przejść zdjęcia dzieci jako drugiej kategorii i tutaj widzę pozostałe zdjęcia, które zostały przesłane. Jak widzicie, każde zdjęcie ma nałożony znak wodny. Jak je powiększę, to ten znak wodny się trochę inaczej rozkłada, żeby go odpowiednio pełnić to zdjęcie. Zróbmy sobie taki proces zamówienia, pokazać Wam, jak klient mógłby zamówić zdjęcia. Później pokażę, jak to realizować od strony Photonesto. Więc przejdę sobie najpierw na zdjęcia grupowe i w zdjęciach grupowych chciałbym kupić jako klient to zdjęcie. Klikam więc zamów. Jestem proszony jako klient o podanie adresu e-mail. OK, dobra. Zapisałem adres e-mail. Mamy tutaj informację, że za to zdjęcie klient zapłaci 20 zł i w tym zdjęciu będzie odbitka 15 na 21 jedwab. Więc dodaję do koszyka. W momencie, w którym dodałem do koszyka to zdjęcie, rozwija mi się lista odbitek, które również miałem skonfigurowane w naszym cenniku po cenach, jakie wtedy sobie ustaliłem. Więc jeżeli klient kupi to zdjęcie, może domówić kolejne odbitki zgodnie z cennikiem, jaki mieliśmy ustawiony. Kontynuuję zakupy, przechodzę dalej, zdjęcia dzieci, czyli to tak jakby naturalnie mi to przeszło tutaj i chciałbym kupić to oraz kolejne zdjęcie, więc klikam zamów i zwróćcie uwagę, że tutaj już jest plik cyfrowy do pobrania i oraz odbitka i koszt jest 25 zł, więc jesteśmy w innej kategorii, mamy inną ofertę, inne ceny. Chciałbym to zdjęcie mieć jeszcze jedno, znaczy w odbitce 20 na 30, kontynuuję zakupy i chciałbym jeszcze kupić również to zdjęcie. Teraz dodano do koszyka, idę do koszyka. Teraz jako klient dostaję informację o tym, jakie zdjęcia zamówiłem, co dokładnie, które odbitki, które mam pliki cyfrowe do pobrania. Oczywiście mogę z tego momentu wszystko edytować, natomiast załóżmy, że co chciałbym kupić, więc wybieram dostawę i płatność. No i właśnie, i teraz wracamy do punktu, w którym byliśmy na początku, kiedy konfigurowaliśmy metody płatności i metody dostawy, jak również cennik. Natomiast jeśli chodzi o metody dostawy, z racji tego, że w zamówieniu były produkty, które są fizyczne, czyli odbitki, to mam sposób dostawy do wyboru. Mogę odebrać za darmo w placówce, podając imię, nazwisko, lub mogę wskazać paczkomat InPost i wtedy podaję, który dokładnie paczkomat chciałbym, żeby zostało zrealizowane zamówienie. Oczywiście wtedy do ceny doliczy mi się koszt dostawy. Wybieram odbiór w placówce oraz mam do wyboru metodę płatności. Mogę zapłacić gotówką, bo taką sobie funkcję ustawiłem, a jak również mogę wybrać blik na telefon. Wysyłam do fotografa, czyli w tym momencie klient, kliknąjąc wyślij do fotografa, składa oficjalne zamówienie.
Ok, teraz jako że zamówienie jest przyjęte, mogę zapłacić teraz i dostaję informację, na jaki telefon, za jakie zamówienie, jaką kwotę mam zapłacić. Wróćmy do naszego panelu fotografa. Widzę informację, że klient złożył zamówienie, mogę w to kliknąć, ale mogę też przejść po prostu do galerii i zobaczyć, że faktycznie w zakładce zamówienia klientów pojawia się ikonka 1, a to oznacza, że mamy zamówienie, które należy zrealizować. I teraz mógłbym oczywiście przejść do omówienia tego konkretnego zamówienia, ale już poza tym nagraniem zrobię kilka kolejnych zamówień. Ok, dodałem kilka zamówień jako klient. Przed chwilą mieliśmy tutaj jedno zamówienie, to było to zamówienie. Natomiast, co zresztą widać, mamy ich teraz 4. Ja zacznę od tego, że może trochę omówię, co tutaj w ogóle widzimy. Więc każde zamówienie oczywiście ma swój numer, ma również swój status, e-mail klienta, który złożył to zamówienie, kwotę, stan opłacenia i datę złożenia zamówienia oraz akcje, które należy wykonać w ramach tego zamówienia. I to jest oczywiście taka ogólna lista, możemy przejść do szczegółów poszczególnych zamówień. I to jest to zamówienie, które widzieliśmy na przykładzie. Mamy tutaj informację o tym, jaka jest kwota, jaką formę płatności ktoś wybrał. Jest informacja, że pozostało do zapłaty, to znaczy nie mamy w tym momencie w systemie oznaczonego tego, jakoby to zamówienie zostało opłacone, dlatego że tak jak mówię, musimy to wykonać ręcznie z racji wybrania integracji Blik na telefon. Gdybyśmy mieli tutaj integrację Przelewy 24, to po opłaceniu takiego zamówienia od razu mielibyśmy tą informację, że ta płatność się dokonała. Mamy oczywiście całą informację o tym, jakie są szczegóły zamówienia, jaka jest forma dostawy i oczywiście jakie odbitki klient zamówił oraz tutaj w tym wypadku również jakie pliki cyfrowe do pobrania w ramach tego zamówienia są do realizacji. Możemy też zmienić status, ale moglibyśmy to robić tak naprawdę dla takiego każdego zamówienia oddzielnie, ale możemy też zrobić to z poziomu ekranu zamówienia, który jest takim ekranem do zarządzania zamówieniami wieloma naraz. Więc jeśli kliknę tutaj zamówienia, to tworzy mi się podobny widok jak przed chwilą, ale zawierający trochę więcej informacji, trochę więcej możliwości, jeśli chodzi o filtrowanie pewnych wyników. No i co do zasady też jakieś podsumowania i tak dalej. To jest ekran, na którym fotograf może widzieć zamówienia z wszystkich sesji grupowych, z wszystkich sesji prywatnych, wszystkich galerii w jednym miejscu. Teraz oczywiście z tego poziomu możemy przejść bezpośrednio do tych zamówień, ale oczywiście możemy tutaj sobie też te pewne rzeczy wykonać. Powiedzmy, że płatności na Blik na telefon zostały wykonane. Teraz chcielibyśmy naraz na przykład oznaczyć kilka z nich jako opłacone. To mogę sobie na przykład tutaj metoda płatności Blik na telefon i automatycznie przefiltrowały mi się zamówienia i wybieram sobie te trzy zamówienia i klikam potwierdź płatność. I tutaj mam jeszcze raz dokładnie podsumowane, które zamówienie, jaką kwotą potwierdzam. Potwierdzam.
I w tym momencie, jak sobie biorę już nie blik na telefon, tylko ogólnie, to po pierwsze potwierdzenie płatności już zostało dokonane, no i zmienił też się status na w trakcie realizacji. Jak sobie przejdę do takiej sesji, to właśnie po pierwsze mam informację, że zamówienie jest opłacone i jest zmieniony status. Mogę przejść sobie do tego zamówienia. Tutaj było płatność gotówką. Powiedzmy, że chcę to zrobić ręcznie, tak jak w normalnym przypadku mogłoby być miejsce. Potwierdzam otrzymanie zapłaty, wpisuję jaką kwotę i w tym wypadku tutaj mam to potwierdzenie. Jak sobie przejdę tutaj, to potwierdzono jest również płatność, ale to możemy dalej zrobić. Możemy oczywiście przekazać wersje cyfrowe tych zamówień i w tym celu możemy sobie przejść do zamówienia i akcje do zrobienia i dać przekaż pliki cyfrowe. I teraz zniknęło mi jedno zamówienie, dlatego że to konkretne zamówienie nie zawierało wersji cyfrowych do przekazania. Więc mogę sobie przejść do tego zamówienia, kliknąć tutaj zrealizuj zamówienie i przekaż pliki cyfrowe. Ze zdjęć, które klient wybrał, mam tutaj podgląd taki jakby trzech zdjęć, które były przesłane do tej sesji. Mogę albo przesłać, podmienić te pojedyncze zdjęcia. Jeżeli na przykład chciałbym przesłać, podmienić je na zdjęcia po retuszu, to po prostu przesyłam tutaj zdjęcia, które chcę, żeby zostały wykorzystane jako docelowe. No ale w tym wypadku powiedzmy nie będę tego robił, mogę po prostu kliknąć wyślij do klienta. Tutaj mamy mail, który trafi do tego klienta. Mamy tutaj informację o tym, że będzie mógł wejść w przycisk i po prostu zobaczyć te zdjęcia. Natomiast możemy oczywiście tą wiadomość zedytować, możemy tutaj coś dopisać. Ta wiadomość sama w sobie pochodzi z szablonów wiadomości, które też zawsze możemy sobie zmienić. Ok, ja wysyłam tą wiadomość. Tu jest informacja, że zamówienia, zdjęcia przekazane do zamówienia tego i tego wysłano do klienta. Pokażę teraz dokładnie to, co otrzyma klient, klikając w przycisk w mailu, który otrzyma. Można tam przejść poprzez skopiuj link do zdjęć i ta galeria, którą tutaj teraz widzimy, to jest dokładnie to, co otrzyma klient, zamawiając zdjęcia w wersji cyfrowej, w tym wypadku akurat te trzy. Może z tego poziomu oczywiście przeglądać pojedyncze zdjęcia, jak i również pojedyncze ujęcia pobrać lub kliknąć pobierz zamówione zdjęcia i wtedy pobiera całość zdjęć, które zakupił. To, co nam zostało jeszcze do zrobienia, no to wysłać zlecenie druku do labu. Możemy sobie zaznaczyć takie zamówienia i możemy tutaj zrealizować zamówienie poprzez utwórz zlecenie do labu. No i tu mam podsumowanie tak naprawdę tego, że mam 4 zamówienia. Takie produkty zostały zamówione w tych zamówieniach i wybrać, jaka będzie realizacja druku. Tworzymy takie zlecenie druku.
Udało nam się stworzyć takie zlecenia do labu. Możemy tutaj podmienić jeszcze te zdjęcia, możemy dodać produkty, jeżeli byśmy chcieli na przykład jakąś konkretną odbitkę i przesłać konkretne zdjęcie. To wszystko jest możliwe. Zakładam, że mamy to, co chcieliśmy. Możemy przejść do płatności i tutaj jesteśmy na etapie takim, że teraz mamy podsumowane obecnie możliwe do zamówienia zlecenia do druku. Wybieramy zrealizuj wybrane zlecenia. O, i tutaj jest jeszcze informacja, że musimy uzupełnić dane rozliczeniowe. Szybko to wypełnimy. Zapisz. Dobra, i teraz jeżeli wrócę do tego ekranu, gdzie byliśmy, czyli realizacja druku, to już mamy możliwość zamówienia, płatność przez przelewy 24, koszt dostawy wynika z przyjętego tutaj i tu musimy jeszcze podać, na jaki adres chcemy takie zamówienie zamówić. Następnie ten adres już może być później używany za kolejnym razem, więc nie musimy tego za każdym razem podawać. Gdybyśmy dokonali zamówienia i opłacili takie zamówienie, to automatycznie tutaj na liście zamówień zadanie czy akcja wyślij zlecenia do druku do labu zostałoby oczywiście wykonane. Teraz tego nie pokażę, nie będę zamawiał tych odbitek z tej prezentacji dzisiejszej. Oczywiście w ramach tego ekranu zamówień, o czym nie wspomniałem wcześniej, można też ustawiać sobie statusy. I gdybyśmy chcieli w tym momencie oznaczyć takie zamówienie jako wykonane, jako zrealizowane, możemy to zrobić, zmieniając status na zrealizowany i tym samym z domyślnego podglądu te zamówienia nam znikną. I to już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że był on wartościowy dla Ciebie i dowiedziałeś lub dowiedziałaś się czegoś ciekawego w sesjach Photonesto. Jeżeli jednak masz jakieś pytania lub coś jest niejasne, pamiętaj, żeby napisać do nas w czacie na aplikacji. Mam nadzieję, że pomożemy Ci szybko i sprawnie. Dzięki.